Life could be a dream. Life could be a dream. Do, do, do.
Zapewnienie świeżych ziół i warzyw w swojej kuchni może być bardzo proste i w dodatku tanie. Wystarczy, że kupisz je tylko raz, a potem będziesz mógł cieszyć się nimi już zawsze. Jest wiele roślin, które wypuszczają korzenie, zaraz po tym jak umieści się je w wodzie. Za pewien czas wyrosną z nich nowe liście, których ty możesz używać na co dzień. Zebraliśmy listę 8 najlepszych roślin, które kupisz tylko raz i będziesz mógł uprawiać je w swoim domu. Od teraz będziesz miał nieograniczoną ilość tych warzyw i ziół. Pierwszy. Szczypiorek. Żeby cebula zaczęła rosnąć, wystarczy, że zanurzysz jej korzenie w małej szklance wody. Tylko pamiętaj, żeby zapewnić jej dobre oświetlenie. Drugi. Czosnek. Korzenie czosnku z łatwością wyrastają i rosną imponująco szybko, jeśli pozostawisz je w wodzie. Te pędy mają bardzo delikatny smak i nadadzą się idealnie jako dodatek do sosów czy sałatki. Trzeci. Kapusta chińska. Zanurz korzenie tej rośliny w wodzie i pozostaw ją w dobrze oświetlonym pomieszczeniu. Zostaw ją tak na około od 1 do 2 tygodni, po tym czasie będziesz mógł umieścić ją do doniczki. Następnie zamieni się ona w pełnowymiarową kapustę. Czwarty. Seler. Odetnij podstawę selera i umieść go w szklance w ciepłej wodzie. Zostaw go na słońcu. Gdy liście zaczną pojawiać się po środku, będziesz już mógł posadzić warzywo w swoim ogródku. Piąty. Sałata rzymska. Wystarczy zanurzyć przynajmniej jej połowę w wodzie i pozostawić na kilka dni. Nowe liście zaczną rosnąć w szybkim tempie, po czym będziesz mógł posadzić ją już w ziemi. Szósty. Mięta. Utnij pęd mięty i włóż go do szklanki z wodą. Po około tygodniu będzie widać już białe korzenie. Poczekaj, aż korzenie będą w miarę długie, po czym posadź miętę w dość dużej doniczce w glebie próchniczej i przepuszczalnej. Mięta uwielbia słońce i pochłania dużo wody, podlewaj ją do od 1 do 2 dziennie. Musisz również pamiętać, by ją co roku przesadzić. Siódmy. Bazylia. Po osiągnięciu około od 3 do 4 cm długości, należy umieścić małe pędy bazylii w szklance wody i pozostawić je bezpośrednio na słońcu. Kiedy będą dwukrotnie większe, posadź je już w ziemi i czekaj, aż w pełni urosną. Ósmy. Kolendra. Kolendra to kolejna roślina, która zaczyna doskonale rosnąć po zanurzeniu w wodzie.